Wiele spośród tematów, które zarząd SMLW poruszył na niedawnym walnym zgromadzeniu jej członków, dotyczyło kwestii finansowych, czasem wyrażonych w kwotach z kilkoma zerami, innym razem dotyczących sum o wiele mniejszych. Jedną z takich kwestii stanowiło ustalenie zasad udziału członków w pożytkach i innych przychodach z własnej działalności gospodarczej spółdzielni. Zasad, które jednak wydają się ani nie całkiem zrozumiałe, ani też korzystne z perspektywy lokatorów.
Nieszczęściem dla nas jest to, że w momencie, kiedy my wybudujemy nowy budynek, to z mocy prawa te osoby, które ustanowią w akcie notarialnym odrębną własność lokalu, przestają być członkiem spółdzielni. Nie mogą korzystać z jakichkolwiek przywilejów i pożytków z działalności spółdzielni jako całości. I dziwne to jest to, że człowiek, który ma własnościowe prawo do lokalu, sprzedał to prawo, kupił u nas mieszkanie, był 40 lat członkiem, przestaje być członkiem. Przez to przestaje uczestniczyć w pokryciu kosztów, częściowych kosztów jego nieruchomości z tytułu zysków spółdzielni.
W tej Legionowskiej nie są to może wielkie kwoty, lecz dla wielu gospodarstw domowych mogłyby okazać się znaczące.
To jest kilkanaście groszy od metra do 20, to różnie w zależności od okresu, od roku. Ilość członków nam też spada poprzez to, że właśnie te osoby, które kupiły mieszkania u nas, a w dużej części są to osoby u nas zamieszkujące, przestają być członkami spółdzielni niestety.
Nawiasem mówiąc, dążenie do posiadania lokalu na własność jest jednym ze znaków szczególnych polskiego rynku nieruchomości. Charakteryzujące go dane nie pozostawiają w tej kwestii żadnych wątpliwości. Podobnie bywa też z mieszkaniami w innych krajach funkcjonujących w ramach dawnego obozu socjalistycznego.
Paradoksem jest, że my nie jesteśmy najbogatszym krajem w Europie, a razem z Rumunią mamy pierwsze miejsce, jeśli chodzi o ilość mieszkań, w których mieszkają ich właściciele. My mamy 80% mieszkań, mieszkają w nich ich właściciele. W Niemczech jest to 40 parę, ale było 30. Po połączeniu z NRD. NRD podbiło stawkę. W Szwajcarii 23 tylko, a u nas 80.
Powyższe liczby mówią same za siebie, ale zdaniem długoletniego prezesa Legionowskiej Spółdzielni w przyszłości mogą się one zmienić.
Zauważyłem, że wśród uczonych zaczyna przejawiać się tendencja do namawiania klientów i władzy do zwrócenia uwagi na mieszkania na wynajem czy lokatorskie spółdzielcze. Zobaczymy, jak to, bo to od niedawna się to pojawiło, zobaczymy, jak to zadziała.
Jedno wydaje się pewne, biorąc pod uwagę już istniejące oraz budowane w kraju lokale mieszkalne, chętni na ich zakup będą mieli w czym wybierać.
W Polsce jest 1 800 000 mieszkań, które nie są przez nikogo zamieszkałe. I brakuje 2 milionów, 3 milionów mieszkań dla ludzi, którzy mieszkań nie mają. Ludzie kupowanie mieszkania, niektórzy traktują jako bezpieczną lokatę kapitału, ponieważ nie ufają depozytom, nie ufają funduszom inwestycyjnym, a nieruchomość to jest nieruchomość. Jak to się rozwinie, nie wiem.
Tanie, subsydiowane przez rząd, czyli nas wszystkich, kredyty spowodują zapewne kolejny boom na rynku nieruchomości. Jedną z jego beneficjentek ze swoją ofertą nowych mieszkań ma szansę stać się również legionowska SMLW.